Proszę Państwa, banknoty insurekcji cieszą się niesłabnącym powodzeniem. Przełożyło się to zdecydowanie na wzrost ich cen. Z banknotów względnie osiągalnych za pieniądze, które wydawały się niewygórowane w stosunku do ich wieku, stały się banknotami, za które teraz trzeba wyłożyć w stanie wizualnie ładnym już po kilka tysięcy. Także, proszę Państwa, ten egzemplarz, który tutaj prezentujemy, można nazwać budżetową dwudziestką piątką. Naturalna, bez konserwacji, ale i taka dość podniszczona. Troszkę ubytku tutaj papieru na dole, nie wiem, czy ktoś ją przycinał, czy tak się obkruszyło. Papier już jest taki wiotki, złamania dość liczne, ale jednocześnie nie jest jakiś mocno potargany. Tu mamy zaciek stary, trochę przybrudzeń z drugiej strony. Zobaczmy jeszcze. Zresztą pod światło mają Państwo zaprezentowanego w aukcji. Widać, że nie jest tak źle, te nadarcia nie są takie jeszcze duże, nie ma żadnego znaku wodnego w papierze. Generalnie budżetowa dwudziestka piątka, czyli jeśli ktoś buduje zbiór typologiczny, nie nastawiając się na egzemplarze jak najładniejsze tego zbioru, a po prostu, żeby mieć reprezentanta, to szansa zakupu dwudziestki piątki, która prawdopodobnie nie powinna być mocno drogim banknotem. Stan według naszej oceny pięć plus.